Tak, halo.
Cześć major. Wojtek z tej strony.
No cześć.
Podałbyś mi, drogi Wojciechu Suchodolski, aka majorze, przepis na twój bigos, bo chciałem powtórzyć to dzieło.
No to weź i zapisz.
No to mam kartkę przy sobie, więc możesz śmiało mówić.
Trzeba kupić kapustkę zwykłą, potem trzeba ją poszatkować.
No, no.
No poszatkować. Ty się nie wpierdalaj, już no stop się wpierdalasz, to są kłótnie. I trzeba jest opakowanie, tam jest i marchewka, pietruszka,
No, no. To włoszczyzna.
tak. To trzeba kupić,
No.
potrzeć trzeba.
No, no.
A i trzeba kiszonej, to nie wiem, do tego kiszona kapusta, to niedużo, tak. Dobra, gdzie kilo do słodkiej,
No, no.
Ja biorę zawsze kilo. Bo jest wiem.
to było ostatnio, a to jest będę rękami. A i teraz to trzeba tak, o i to wszystko potrzeć i bierzesz kabanosy, albo grubsze, albo cienkie.
No. A kiełbaska może być, czy tylko kabanosy? Według ciebie co lepsze?
Kiełbaska też musi być.
A, dobra, a kabanosy jakieś takie zwykłe, jakąś masz firmę, którą polecasz? Krakusa na przykład, czy tam tego Maestro Kania? Czy obojętnie już jaka firma?
A to jest po prostu,
Według uznania.
każdy kabanos jest po prostu bardzo smaczny.
Dobra, dobra. I co dalej? Kroimy, rozumiem, te kabanosy na kosteczkę.
Tak. A to trzeba na patelni pierwszą to
No. No wiadomo.
małą cebulkę, to kiełbaskę
Boczek.
i a można nawet wziąć niedużo kawałek boczku też.
No to boczek to ja lubię, to pewnie bym wykorzystał.
<laughs> I boczek pokroić też drobno i to po prostu na patelni po prostu się tuszy.
Tak?
To bierzesz smalec
Tak.
i trochę jeszcze oleju wlewasz, żeby
Mhm. Ile tego smalcu? Pół kostki? Czy za dużo?
No zależy jaka to, ile tego będzie.
Ile tego? Rozumiem. Dobra, to tak na oko można powiedzieć.
No, to tak, to możesz po prostu na początku, jak olej będzie, to nie całą pół kostki.
Aha. Okej.
Przyprawy. Jest przyprawa do bigosu w opakowaniu.
No, no.
Jest trochę pieprzu, jest do grilla,
Aha.
tylko niedużo.
Dobrze.
I to musi po prostu pokrywka, po prostu to się tuszy, a jak kapustę rzucasz, to na palniku już to się tuszy, a najlepiej wiesz jak to robić, bo będzie to szybciej.
No, no.
Jak jest kapusta, taka marchewka, to wszystko tam już po prostu te ziarenki pieprzu można kilka, to nie za dużo tylko.
Tak. A powiedz mi, a wagatę?
A wagety też.
Dobrze.
To na końcu, to po prostu jak to się będzie, po prostu to się tuszyło.
Do smaku.
A i teraz bierzesz na przykład 4 mandarynki,
No.
o 2 banany
Tak.
i to drobno, właśnie to się drobno tak kroi się i to potem to na koniec się wrzuca.
Rozumiem. No, no.
A później, ja ci powiem, a później na końcu, jak już wszystko będzie eleganckie, już będzie w garku to wszystko, będzie się tuszyło, to garść rodzynek.
Garść rodzynek. A powiedz mi,
<laughs> Takiego chyba czegoś jeszcze nigdy w życiu nie jadłeś.
nie, nigdy czegoś takiego nie jadłem, dlatego chciałbym spróbować, powiem Ci szczerze, a rekomendujesz tylko i wyłącznie cytrusy, czyli mandarynki, czy na przykład, nie wiem, próbowałeś pomarańcze, ewentualnie grejpfruta, no chociaż grejpfrut to by trochę za cierpki by był.
Nie, grejpfrut to nie.
Ale na przykład pomarańcze, ewentualnie pomelo, ewentualnie opuncję figową, no,
A może być to. Ta, o, figi są słodkie, to można z dwie wrzucić.
no są słodkie. A na przykład, a próbowałeś na przykład z mango?
A z mango jeszcze nie.
No tak.
A to jest bigos, ja ci powiem jaki. To ten włoski.
Włoski, rozumiem.
Na słodko.
Na słodko. Dobra, to ja będę w takim razie próbował. I to co? Utuszyć, utuszyć, sprawdzać, ewentualnie dosypać wegety, ewentualnie też dopieprzyć, gdyby było
Tak.
za mało.
To z pieprzu trzeba uważać, bo to ogólnie na słodko.
No ja wiem, rozumiem, to musi być słodkie, tak. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz.
Wagety, najważniejsze jest wagety, a nie sól.
Czy do czegoś... A, widzisz.
To po prostu później, jak to się tuszy, już ten, bierzesz łyżeczkę i próbujesz, co jeszcze brakuje do tego.
To tak jest.
I wtedy widzisz, czy jak to na słodko, to po prostu widzisz, że to po prostu jest właśnie tak, takie coś powinno być.
No rozumiem.
A nie po prostu jakieś pikantne, czy jakieś te...
Rozumiem.
<laughs>
Dobrze. I to wszystko.
No pewnie.
Kapusta, potem kiszona, do tego kabanos, przyprawy do bigosu, pieprz, wegeta,
No mięso też takie.
mandarynki i banany. Mam?
Mięso, jak się tuszy, to wszystko musi też być ten i boczek wędzony może być najlepszy.
Posmak dać, jasne. Boczek wędzony tak, bo ja to lubię. Ja praktycznie jakbym mógł, to bym codziennie jadł. Tylko wiesz, potem by brzuch urósł.
<laughs>
Bardzo szybko.
A jak będziesz robił, to na pewno garnek to od rana do wieczoru będziesz jadł, jak będzie taki smaczny.
No. Tak? No to tym bardziej, to mi się jeszcze szybciej w brzuchu rośnie, ale dobra.
<laughs>
Dobra, to w takim razie Wojtek, trzymaj się. Dzięki wielkie za ten przepis. Jak zrobię, to na pewno zadzwonię do ciebie i się pochwalę. Dobra?
Dobra, dziękuję za telefon, dobrego dnia życzę.
No wzajemnie ci życzę też dobrego dnia. Trzymaj się i tam wytrzymuj z panem Krzysztofem. Bo tam przecież dobrze daje ten popalić.
Dobra, no. Ja wiem.
No, to trzymaj się. Powodzenia.
No na razie, cześć.
Na razie, hej.